Tato, rozdział 2. Było tuż po Nowym Roku. Ferie Bożego Narodzenia spędzaliśmy na wsi, w Moulin. Moulin to stary młyn wodny, który kupiliśmy przed 10 laty i odremontowaliśmy gruntownie. Stoi w prowincji Francji zwanej Morvan. Spędzamy tam prawie każde lato i większość ferii zimowych. Pogoda była niebywale ciepła jak na zimę w tych okolicach. Malowałem w plenerze. Wymaga to włożenia 3 par skarpetek i rękawic, ale za to światło jest doskonałe. Malowanie zimowego pejzażu, kiedy nie pada śnieg, ma w sobie coś szczególnego. Kolory są wtedy stonowane, wyciszone, za to kształty widać znacznie wyraźniej. Ustawiłem się na drodze do lasu, w którym Billy pobudował chatkę. Mam stąd piękny widok na naszą wieś z pasmami wzgórz na horyzoncie. Z lewej strony pejzaż zamyka para wysokich topoli, z prawej zaś nad krętą drogą w dół pochyla się rozłożysta lipa. Szkicuję kompozycję poziomą w formacie około 2 stóp na 3. Jest tak ciepło, że farba nie gęstnieje, tyle że ja sam zmarzłem, więc ruszam do domu na Vinchaux. Na plecach niosę skrzynkę z przytroczonym blajtramem. Nie spieszę się, wyobrażam sobie, że wchodzę we własny obraz, aż tu nagle widzę, że Jackie, nasz najmłodszy, pędzi drogą w moim kierunku. W ręku trzyma niebieską kartkę. Nawet z tej odległości poznaję, że to francuski telegram. Francuzi używają stenografii i prawie nie sposób ich odczytać. Jestem tak staroświecki, że telegram automatycznie wzmaga we mnie produkcję adrenaliny, zwłaszcza na takiej zabitej deskami wsi. Czuję się bezbronny, wystawiony na cios. Nie mam jak się przygotować. Stawiam skrzynkę na ziemi. Jackie ma na sobie wysokie buty i kurtkę z kapturem. Wyleciał z domu, nie zapiąwszy guzików. Tatuś! Mamusia kazała ci to dać! Podaje mi telegram. Przytulam syna i zapinam mu kurtkę. Nie mam najmniejszej ochoty otwierać tego przeklętego świstka. Jackie nie pyta, czy może zobaczyć obraz. Żadne z naszych dzieci nie interesuje się tym, co robię. Równie dobrze mógłbym pracować dla IBM. Tatuś pracuje i starczy. Zarzuca na plecy drewnianą skrzynkę, gdzieś wychodzi i maluje obrazki za pieniądze. Podnoszę pudło i obaj ruszamy w stronę domu. Ziemia stwardniała, ale nie ma na niej lodu. Otwieram telegram, to jest od siostry. Mama miała poważny atak serca. Stop. Czy możesz przyjechać? Stop. Całuję Joan. Uff, tego się nie spodziewałem. Matka zawsze wydawała mi się na swój sposób niezniszczalna. Wracamy do młyna. Pokazuję telegram Wron. Siadam, ale nie jestem już głodny.
Trzeba będzie pojechać, no to oczywiste. John nigdy nie wpada w panikę. Jeżeli twierdzi, że sprawa jest poważna, no to tak jest. Z pomocą Wrą pakuję walizkę. Wrą wspaniale potrafi zachować spokój, podtrzymać na duchu. To ona bez wątpienia reprezentuje w naszym stadle głos rozsądku. Ja cały czas nie bardzo mogę uwierzyć w to, co robię. Mam opuścić to piękne, ciche miejsce i w jeden dzień przenieść się do Los Angeles, do Palms, na ślepą uliczkę, gdzie mieszkają moi rodzice. Staram się zachować spokój, staram się nie przestraszyć Jackiego. Mówię mu, że babcia zachorowała i muszę do niej pojechać. Ośmiolatkowi niełatwo pojąć, co to znaczy. Nie umiem sobie wyobrazić, jak długo mnie nie będzie. Prawdę mówiąc, sam też nie umiem. Wrą podwozi mnie na pociąg do Paryża, skąd łapie bezpośredni lot Air France do Los Angeles. $850 za bilet wycieczkowy do 21 do 45 dni. Ładna mi wycieczka. Ale cena sporo niższa niż za bilet normalny. Telegrafowałem z Paryża, podając numer lotu, więc wychodząc z samolotu wcale się nie dziwię, że Joan i jej mąż Mario już na mnie czekają. Ładujemy mój bagaż do ich kempingowego Volkswagena. Joan i Mario zawsze jeżdżą albo kempingówką, albo furgonetką. Mają piątkę dzieci. Wyjeżdżamy na Sepulveda i wtedy dopiero Joan zaczyna mi opowiadać, co się stało. Wpadła któregoś dnia do rodziców, ale nie było ich w domu. Korzystając z okazji, odkurzyła mieszkanie, umyła parę okien. Później jednak zaczęła się niepokoić. Pewnie wyszli po zakupy. Ostatnio prawie w ogóle nie bywają poza domem, no ale zakupy nie powinny trwać przecież długo. Joan jedzie pod halę targową. Rodzice rzeczywiście tam są. Mama siedzi na ławce przy hali udanych zakupów, blada jak ściana. Tato jakby nie wiedział, co robić i nie bardzo wierzył w to, co się dzieje. W kółko pakuje i rozpakowuje zakupy w bagażniku samochodu. Joan jest przerażona wyglądem mamy. Odwozi rodziców do domu ich samochodem, własny pozostawiając na parkingu. W domu poleca tacie rozpakować zakupy, a sama odwozi mamę do szpitala na ostry dyżur. Mama nie chce jechać do szpitala. Jest hipochondryczką, lubi doktorów, ale szpitala się boi. W szpitalu natychmiast stwierdzają niedrożność naczyń wieńcowych. Błyskawicznie przenoszą mamę na oddział intensywnej terapii, podłączają do monitorów, kroplówki i do tlenu. Podają środki uspokajające i na rozcieńczenie krwi. Tej samej pierwszej nocy w szpitalu mama miała poważny zawał. Jeżeli już człowiek musi mieć zawał, to najlepiej przechodzić go na oddziale intensywnej terapii. Lekarze mówią Joan, że zawał był rozległy i gdyby mama dostała go poza szpitalem, nie miałaby raczej szans na przeżycie. Wyniki ostatnich badań jeszcze nie nadeszły, ale wiadomo, że mama utraciła funkcję znacznego odcinka dolnej lewej komory serca. Na szczęście mama żyje, ale diagnoza nie jest zbyt optymistyczna. Jedziemy prosto do domu rodziców. Joan chciała, żebym przyjechał m.in. po to, aby się zająć ojcem. Wygląda na to, że bardziej martwi się o ojca niż o mamę. Ja tak samo. Nie wiem, skąd oboje mamy przeświadczenie, że mama zawsze da sobie radę.
Ale mamy je i już, bez sensu. Może to tylko odruch obronny. Tato czeka na nas przy oszklonych drzwiach. Jestem przekonany, że ilekroć usłyszał przejeżdżający samochód, wstawał i wyglądał. Podajemy sobie ręce. W naszej rodzinie mężczyźni się nie obejmują. Tato nie płacze, ale oczy ma załzawione, a twarz pożółkłą. Jest zdenerwowany i ręce mu się trzęsą. Siada w swoim bujaku tuż przy drzwiach, ja tymczasem wnoszę bagaż do środkowego pokoju w przeciwległym końcu halu. Tato wygląda o wiele bardziej krucho niż kiedy go ostatni raz widziałem. Minęły prawie 2 lata. Nie, żeby się postarzał, czy nawet schudł, po prostu jest mniej żywotny. John zapowiada mi po drodze, żebym bagatelizował atak mamy, jak tylko potrafię, bo tato odchodzi od zmysłów ze strachu. Wypijamy więc po szklance mętnego muszkatu, który w domu moich rodziców uchodzi za wino. Kupują go w galonowych dzbankach i odlewają po trochu w karafkę ze sztucznego kryształu. To jeden z ukłonów mamy w stronę elegancji. Nie jest to jeszcze najgorsze paskudztwo, jeżeli się do tego żuje grzankę z serem, tylko że słodkie jak ulepek. Kto nie lubi wina, może to znieść. Coś pośredniego między lemoniadą waniliowo-karmelową a koktajlem Manhattan, czyli whisky z wermutem. Siedzimy. Tato nie był jeszcze w szpitalu. John powiedziała mu, że nie ma odwiedzin, dlatego wychodząc muszę się chyłkiem wydostać tylnymi drzwiami i wyprowadzić wóz rodziców przez patio. Mają Ramblera, rocznik 66. Całe 25 tysięcy mil na liczniku. 11-letni wóz, a w takim stanie, jakby prosto zszedł z wystawy. Rodzice okrywają go folią, nawet pokrowce na siedzeniach są powleczone plastikiem. W środku jest klimatyzacja, radio, hamulce ze wspomaganiem, układ kierowniczy i kontrolny ze wspomaganiem. Kiedy się go prowadzi, to jakby wdepnąć w przeszłość. Dzięki automatycznej zmianie biegów sunie gładziutko, jak po maśle. A przy tym, jak na mały samochód, ma niebywałą moc silnika. Tato kupił go, kiedy się jeszcze interesował samochodami, jako swój ostatni wóz. Samochód dla emerytów. Zaryzykował i naprawdę trafiło mu się cacko. Prosta, klasyczna linia, ścięty tył. W halu szpitalnym jakaś miła kobieta tłumaczy mi, jak trafić na oddział intensywnej terapii. Chyba nikt nie jest w stanie przywyknąć do szpitala, poczuć się tu swobodnie, może tylko pielęgniarki i lekarze. Do wyboru tylko ból albo śmierć. A jednak ten szpital jest jakiś inny, nowoczesny. Na podłogach leżą dywany, a na wszystkich piętrach lecą z głośników wiązanki melodii. Nie ma się tu nawet tego szpitalnego wrażenia białe kafelki, linoleum. Nawet nie pachnie szpitalem, raczej hotelem.
Albo winda. Przy wsiadaniu ciche dzyń, samoobsługa, muzyka. Muzyka gra na wszystkich piętrach. Wszędzie przez cały czas słychać te same kojące melodie. Śledząc planszę z napisami, dostaję się na oddział intensywnej terapii. W recepcji przedstawiam się, pytam, czy mogę odwiedzić matkę. Mówią mi, że jej stan jest ciężki i należy oszczędzać jej silnych wzruszeń. Tłumaczę, że przyjechałem aż z Paryża. Odbywają krótką naradę. Staję na tym, że mogę wejść, ale muszę się zachować bardzo spokojnie. Ostrożnie posuwam się wzdłuż rzędów kabinek. Wszyscy chorzy są podłączeni do aparatury i szczelnie pozamykani. Większość leży nieprzytomna. To rzeczywiście ostatni przystanek przed grobem. Współczesna wersja indiańskiego domu śmierci. Nie wiem, czego się spodziewać. Przez 2 lata człowiek potrafi się bardzo zmienić, nawet bez zawału. Zobaczyć kogoś w tym wieku po długim niewidzeniu to zawsze szok. Wiem, że wszyscy się zmieniamy. Dzieci, wrą, ja sam, ale patrzymy na siebie tak często, że tego nie dostrzegamy. Zaglądam. Jest mama. Chyba odkąd byłem dzieckiem, nie widziałem jej w łóżku. Jako 18-latek wyszedłem z domu do wojska, a wcześniej nie pamiętam, żebym kiedykolwiek nawet wszedł do sypialni rodziców, przynajmniej odkąd skończyłem 10 lat. Teraz ją widzę, łóżko uniesione, od nosa biegnie rurka z tlenem, monitory, kroplówka, cewniki. Nad węzgłowiem komputerowy ekran z ciągłą notacją kardiogramu i czerwonym punkcikiem pomiaru pulsu, skaczącym w około calowych odstępach. Mama wygląda jak astronauta, któremu się nie powiodło. Cerę ma zielonkawo-białą, oczy zamknięte, twarz maska. Z twarzą mamy jest jakaś dziwna rzecz. Zostają na niej linie i ślady wszystkich min, głównie wyrażających niemiłe uczucia. Surowe grymasy, podejrzliwości, podłużne zmarszczki niezadowolenia i żalu. Wszystkie wyryte są głęboko, nawet gdy twarz jest rozluźniona, a jednocześnie jest w jej twarzy coś młodego. Mama przyciemnia sobie włosy, a włosy ma bujne, mocne, odwrotnie niż tato. Twarz taty jest gładka, atłasowo gładka, ale z włosów pozostały tylko białe kępki nad uszami. Mama nie za bardzo się maluje. W sam raz jak na 70-letnią kobietę. Nigdy nie wyglądała na swój wiek. Patrzę na nią i widzę, że nawet jak jest tak chora, być może umierająca, nie wygląda na dużo więcej niż 55. Siadam na krześle przy łóżku i obserwuję aparaturę, która usiłuje mi przekazać, co się dzieje. Wiem, że w centralnej dyżurce mają monitory z tym samym zapisem. Ciekawe, co musiałoby się stać, żeby tu pędem zbiegli. Obserwuję częstotliwość pulsu. Wzrasta do 87, spada do 83, wzrasta do 92. Nigdy nie przypuszczałem, że puls może być tak nierówny. Czy to z powodu ataku serca? Gapię się na ekran, a jednocześnie tak jakby i w siebie. I nagle słyszę jej głos.
Więc jednak przyjechałeś. No, znaczy, że jestem bardzo chora. Cała mama. Najpierw reprymenda, zwątpienie w mój przyjazd, a potem litość nad samą sobą. Pochylam się i całuję ją zwrócony do góry policzek. Nie jest z tobą tak źle, a w ogóle to przyjechałem głównie w innej sprawie. <laughs> Nic głupszego chyba nie mogłem powiedzieć. Mama nawet nad grobem. Nie da się tak łatwo nabrać. Trudno nabrać człowieka, który nawet prawdę traktuje podejrzliwie. Nie kłam, Jackie. Przymyka oczy i powoli zaczyna snuć własną, udramatyzowaną wersję historii zawału. Powinna pisać seriale. Prawie wszystko umie sprzedać ciekawie, a sobie samej przydziela fantastyczne role pierwszoplanowe. Tatuś zupełnie nie wiedział, co robić. Siłą woli trwam przy życiu. Uspokajam tatusia, że to tylko lekka niestrawność. A cały czas modlę się do świętego Judy, patrona beznadziejnych przypadków. Wtedy jak z podziemi wyrasta Joan i ratuje mi życie. Z niechęcią oddaję sprawiedliwość Joan, ale zaraz się wycofuję, mówiąc, że McCarthy'owie, czyli jej rodzina, są zawsze świetni w momentach kryzysowych, za to Tremontowie natychmiast się łamią. Dzięki Bogu, że Joan ma zdrową krew McCarthy. Teraz następuje scenariusz tego, co mówili mamie lekarze. Gdyby rzeczywiście rozmawiali z nią tyle, ile relacjonuje, nie miałaby kiedy oka zmrużyć, a w całym szpitalu stanęłaby inna robota. Wszyscy się tu zachwycają, jak mama jest silna, jaką ma w sobie siłę woli, jakby była o połowę młodsza. Mama uważa to pewnie za obelgę. Nikt, kto jest o połowę od niej młodszy, nie ma takiej siły woli. Ale przyznaje się do strachu. Potem zaczynamy planowanie, przygotowanie kolejnej sceny. Tatusiowi ani słowa o zawale, pamiętaj. Powiedz mu, że to jakieś wewnętrzne dolegliwości. On w to uwierzy, Jackie. Bo kiedyś miałem operację macicy, więc powiedz mu, że to są tylko takie sprawy wewnętrzne. Spodobał jej się ten pomysł. Jeszcze jedno, Jackie. Żebyś ani słowem nie wspominał o raku. Wiesz, że tatuś panicznie boi się raka. Nie mam pojęcia, co ma do tego rak, ale kiwam głową. Pogadam z Joan i razem zadecydujemy, ile powiedzieć tacie. Musi wiedzieć, że mama przeszła zawał. Zawał serca to nie to samo, co operacja macicy. Człowiek po takim ataku, nawet jeżeli go przeżyje, do końca życia zostaje zawałowcem. Teraz jednak nie ma sensu tłumaczyć tego wszystkiego mamie. Przez chwilę jeszcze siedzę, obserwuję ją. Na przemian traci, odzyskuje przytomność. Chwilami rzuca się we śnie. Raz ściąga monitor i natychmiast do sali wbiegają trzy pielęgniarki. A, to dopiero jest pogotowie. Mama jest osobą bardzo czynną, nawet przez sen. Jest nerwowa i porusza się szybko. Pielęgniarka mówi mi, że już czwarty raz ściągnęła monitor. Tym razem zabezpieczają go na wszystkie sposoby, klejem i przylepcem od łokcia po przegub. Więcej nie da się zrobić, chyba że by jej go przybili gwoździami. Kroplówka to całkiem oddzielny problem.
Wychodzę i ze zdumieniem stwierdzam, że wcale mi się nie zbiera na płacz. Czuję głównie onieśmielenie i jakiś szczególny niepokój. Patrzeć, jak ścięło mamę z nóg, to jakby widzieć stare, znajome drzewko, które piorun powalił w poprzek drogi. Wracam z mocnym postanowieniem zachowania dobrej miny. W rodzinie zawsze odgrywałem rolę żartownisia, komedianta, błazna. Wiem, czego się ode mnie oczekuje. W takiej roli nabywa się dobrego wyczucia. Parkuję samochód taty trochę dalej, na ulicy i ostatni kawałek do domu przebywam piechotą. Zazwyczaj parkujemy wóz na podjeździe albo na patio. Tato wita mnie w drzwiach. Gdzie auto, Johnny? Widzisz, tato, byłem w szpitalu. Kiedy tam zajechałem, mama akurat kończyła się pakować, gotowa do drogi. Lekarz poradził jej wziąć urlop i trochę wypocząć, także mama jest właśnie w drodze do Palm Springs. Zostawiłem jej samochód, a sam wróciłem autobusem. Nie, to okrucieństwo. Tato mi wierzy. Ucieszył się, że mama jest zdrowa, ale jest zdruzgotany wieścią, że jedzie do Palm Springs bez niego. John przepycha się przede mną i wygląda na ulicę. Jack, jesteś niemożliwy. Samochód, tato stoi na ulicy. Skaranie boskie mieć takiego syna. Tak czy owak najgorsze za nami. Z trudem biorę się w garść. Telewizor włączony. Siadam w złotym fotelu, fotelu mamy. Transmitują mecz Angels Oakland. Oakland naturalnie prowadzi. Tato wie, że byłem w szpitalu, ale stara się nie robić z tego wielkiej sprawy. Co powiesz o mamie, Johnny? Jak wygląda? W porządku? I zaraz prawie na tym samym oddechu. Kiedy wraca do domu? Mama czuje się świetnie, ale jeszcze jakiś czas potrzymają ją w szpitalu. Kazała cię pozdrowić i ucałować w oba policzki. Tato nie pyta, co mamie jest. Zdaje się, że woli nie wiedzieć. Spoglądam na Joan usadowioną na kanapie, a ona przykłada palec do ust. W milczeniu oglądamy mecz. Oakland prowadzi różnicą 5 punktów. Joan wstaje bezszelestnie, wskazuje palcem na pierwszą sypialnię na zapleczu i znika w spokoju. Sypialnię tę nazywamy na tyłach, bo mieści się z tyłu za salonem, kuchnią i łazienką. Naprawdę jest to sypialnia boczna. Z tyłu domu jest jeszcze jedna sypialnia, prawdziwa sypialnia na tyłach. Dom ma kształt litery L, której podstawa wychodzi na ulicę. Tam właśnie we frontowej części mieści się salon jadalnia. Dłuższe ramię litery L biegnie po lewej w głąb podwórza. Z prawej strony dobudowane jest patio. W tym skrzydle mieszczą się kolejno kuchnia, łazienka tyłem do siebie, sypialnia środkowa, czyli pierwsza na tyłach i prawdziwa sypialnia na tyłach na samym końcu halu. Właściwie jest jeszcze jedna sypialnia w ogrodzie. Ją też nazywa się czasami sypialnią na tyłach. W domu moich rodziców są wyłącznie sypialnie na tyłach. Żadnych innych się tam nie uznaje. <laughs> John czeka na mnie. Zostawiam mecz w sytuacji pierwsza i trzecia baza obstawione, out dla Angels i wstaję, jakbym wychodził do łazienki. Tato i Mario nie podnoszą na mnie wzroku. Wchodzę do sypialni i cicho zamykam drzwi.
Joan wyciągnęła się na łóżku, ja siadam na podłodze. W dzieciństwie stworzyliśmy sobie z Joan własny świat. W obronie przed tym, co dziś nazywamy nędzą umysłową. Nędza umysłowa to wieczna podejrzliwość wobec wszystkiego, co nietypowe, nieznane, nieprzyjęte, a także wiara, że to, co nie jest praktyczne, nie może być dobre. Joan ma teraz piątkę dzieci, jest urodzoną matką. Należy do tych niebywałych kobiet, które naprawdę bawią się z dziećmi i to nie tylko, gdy dzieci są małe. Joan bawi się ze swoimi cały czas. Ma 24-letniego syna, absolwenta Yale z wyróżnieniem i z nim też się ciągle bawi. Można ich często zastać na podwórzu, jak grają w kulki albo strzelają z wiatrówki. Matka wtedy mówi, że Joan jest czepnięta. Patrzcie, ta czepnięta znowu tarza się po ziemi z dzieciakami, a te dzieciaki większe od niej. Trzepnięty to w języku mamy tyle co idiota. Tak mi się przynajmniej zdaje. Nigdy nie pytałem. Ktokolwiek robi coś, czego mama nie pochwala, natychmiast zostaje czepniętym. Wymawiając to słowo, mama na dodatek fuka przez nos. Joan jest czepnięta. Puh, bo bawi się własnymi dziećmi. Nigdy nie będą jej szanowały. Jak Boga kocham, one się do niej odnoszą jak do równego sobie. Ze mną też nie przestała się bawić po dziś dzień. Ja mam 52 lata, ona też pod 50, ale każde nasze spotkanie to jedna wielka zabawa. Gra opiera się na głębokim wzajemnym zaufaniu. Co to za zabawa wchowanego z podglądaniem? Albo czy można swobodnie i wesoło bawić się na huśtawce z kimś, komu się nie ufa? Co myślisz o stanie mamy, Jack? Śmieję się, kiedy jej cytuję powitalne słowa mamy. Przyznaję, że nie byłem zachwycony jej wyglądem. Lekarz mówi, że trzeba poczekać i stwierdzić, jak poważne są zmiany. Joan milczy przez chwilę. Martwię się o tatę. Mogłabym go zabrać do nas, ale tu mu chyba będzie lepiej. Może przynajmniej krzątać się po ogrodzie i oranżerii? Kiwam głową. Jak długo możesz zostać? Mam bilet powrotny od 21 do 45 dni. No, powinno wystarczyć, mam nadzieję. Przekręca się na bok i zrzuca buty. Nie martw się, Joan, zostanę z tatą, jakoś sobie poradzimy. U siebie we Francji jestem najnowszym modelem gosposia domowego. Joan posyła mi swoje słynne, szczere spojrzenie. Jesteś pewien? Wiesz, że z ojcem jest właściwie jak z dzieckiem. Nic się nie martw, to w końcu także mój ojciec, nie tylko twój. Jesteś kapitalny. Joan streszcza mi typowy porządek dnia. Mówi, że najważniejsze to trzymać się ustalonego biegu rzeczy. Matka wprowadziła tu harmonogram, dzięki któremu całe ich życie jest niekończącą się rutyną. Po pierwsze, mama wstaje wcześniej, robi gimnastykę. To dla niej najlepsza pora dnia. Ma wtedy cały dom dla siebie. Koło 10:00 zanosi tacie kawę, podaje mi pigułki na ciśnienie, witaminy i inne leki, które akurat uznaje za stosowne zaaplikować. Poranna kawa jest prawdziwa, nie bezkofeinowa.
Widzisz, Jack, tacie przez tych ostatnich 8 lat udało się żyć w złudzeniu, że odbywa przedłużony urlop, że prędzej czy później będzie musiał wrócić do pracy. Każdy dzień stara się przeżyć tak, jakby to był ostatni. Wymienia nazwy leków, które tato bierze. Niektóre znam, szprycują go medykamentami dosyć solidnie. Przychodzi mi do głowy, żeby spróbować go namówić na medytację, może nawet na jogę. Sam tymi sposobami obniżam sobie ciśnienie. Przywiozłem aparat do pomiaru ciśnienia, zbadam tatę, kiedy będę mierzył sobie. Ta rezerpina, którą każą mu brać, to straszne świństwo, właściwie trucizna. Joan recytuje dalszy ciąg codziennej rutyny, do której należy obowiązkowo oglądanie seriali telewizyjnych typu Samo życie. Obiecuję jej, że i to postaram się wytrzymać, a jednocześnie już kombinuję gorączkowo, jak takie życie ubarwić. Nie potrafię się wtrącać w cudze sprawy. Co do taty, chciałbym go zwłaszcza odciągnąć od tych 3-godzinnych spektakli z życia wziętych w samym środku dnia. To straszne marnotrawstwo. Mieszkać w Kalifornii pod takim wspaniałym słońcem i godzinami przesiadywać w czterech ścianach, gapiąc się na ruchome kolorowe kreski. Przecież, mój Boże, niecałe 10 minut od domu mają ocean. Jeszcze jedno, Jack. Tata od czasu do czasu pracuje w warsztacie, ale utracił dawną koordynację ruchów i to go doprowadza do szału. Pamiętasz, jak kiedyś nie było rzeczy, której by nie naprawił. Teraz nawet uruchomienie swojej własnej maszynki do golenia sprawia mu kłopoty. Łzy napływają jej do oczu i spuszcza wzrok. On mnie zaczyna uważać za złotą rączkę, bo potrafię mu złożyć maszynkę, oczyścić, wymienić ostrze, takie tam drobiazgi. Bo ty naprawdę jesteś złota rączka. Kiedy byliśmy mali, Joan, 4-letnia, jeździła na wrotkach jak szatan, a ja, chociaż miałem już 7 lat, nie potrafiła nawet ustać na tych piekielnych kółkach. Na rowerze dwukrotnie też nauczyła się jeździć wcześniej. Na rowerze dwukołowym też nauczyła się jeździć wcześniej ode mnie. Kiedy na gwiazdkę dostałem małego konstruktora, to Joan się nim bawiła. Tak było. Staraj się mu pomagać, Jack, pomagać, nie budząc w nim jednocześnie poczucia niezaradności. Wszystko jest dobrze, dopóki się nie zirytuje. Joan wstaje z łóżka, wsuwa buty. Lepiej stąd chodźmy, niż pomyślą, że daliśmy nogę z domu. Mecz trwa. Oakland bije przeciwnika na głowę. Wchodzimy do pokoju tuż po tym, jak Rollie Fingers oddał wspaniały, wspaniały celny rzut. Oglądamy powtórkę. John i Mario wychodzą przed końcem meczu. Zostaję sam na sam z tatą. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz byliśmy sami. Obserwując końcówkę meczu, przebiegam w pamięci wszystko, co mi mówiła Joan. Gotować, prowadzić dom potrafię na 3 z plusem. Ale przeraża mnie perspektywa zastąpienia tacie mamy.
Joan przed wyjściem naszykowała kolację, więc około 6:30 idę do kuchni podgrzać jedzenie. Nakrywam do dwóch osób. Tato siada na swoim zwykłym miejscu, na końcu stołu, a ja tam, gdzie zawsze siadałem, po jego lewej ręce. Nie siadam na miejscu mamy od strony kuchni, chociaż tam byłoby wygodniej. Tato mnie obserwuje. Ustawiłem na stole masło, sól, pieprz, talerze, kładę noże, widelce, łyżki, wyjmuję gorące danie z piekarnika i przenoszę na talerz pośrodku stołu. No, gdzie się nauczyłeś gotować, Johnny? Tato na ogół mówi do mnie Johnny, czasami bardzo rzadko, John. Nie wiem, od czego to uzależnia. Mama zawsze nazywała mnie Jackie. Ja sam zmieniałem sobie imię z Johnny Jackie na Jack, kiedy poszedłem do ogólniaka. Ale w domu Jack się nie przyjął. Nie wiem, dlaczego rodzice zwracają się do mnie różnymi imionami, ale tak właśnie jest. Jakbym dla każdego z nich był inną osobą. To nie ja gotowałem, tato, to Joan. Ja tylko podaję. No, bierzmy się do jedzenia. Wiem, że tato mi nie uwierzył, ponieważ przynoszę jedzenie z kuchni, więc nie ulega wątpliwości, że to sam je ugotowałem. Przecież jedzenie gotuje się w kuchni. Tato sam tę kuchnię projektował, sam instalował piecyk, zlew, lodówkę. Sam porobił kredensy, sam dokonuje wszystkich napraw. Ale używanie kuchni to dla niego ciemna magia. Z kuchni potrafi zrobić mniej więcej taki sam użytek jak z odrzutowca. Przy budowie odrzutowców u Douglasa robił przez 20 lat. Jedzenie pyszne. Potem jeszcze trochę oglądamy telewizję. W przerwach na oglądanie lokalne i w przerwach na rozgłośnie lokalne i reklamy wyskakuję do kuchni i zmywam. Powoli taszczę swoje rzeczy do sypialni na tyłach tej w ogrodzie. Zabieram kilka koców. Tato obserwuje mnie cały czas. Ja bym się tam nie kładł, Johnny. Piekielnie zimno i wilgoć. Lepiej ci będzie nocować tutaj. Na noc tylko lekko przekręcam ogrzewanie. Będzie ci ciepło. Szczerze mówiąc, lubię spać w zimnym pokoju. U rodziców jest mi zawsze za gorąco, a poza tym oni używają koców elektrycznych. Ja nigdy. Nawet w Kalifornii mam się nieswojo, kiedy nie czuję na sobie we śnie ciężaru koca. Cieniutki koc elektryczny budzi we mnie poczucie zagrożenia. Wiem, że jest ciepły, ale przy tym jakiś niestosowny. Tego wszystkiego nie mogę jednak powiedzieć tacie, bo poczuł się urażony. Poza tym wiem przecież, o co chodzi. Tato się boi. Najchętniej zabrałby mnie do swojego łóżka, ale taka propozycja nigdy nie przejdzie mu przez gardło, nawet gdybym się zgłosił na ochotnika. Nie spał sam chyba od czasu, jak mama ostatni raz leżała w szpitalu, czyli chyba z górą 35 lat temu. To go przeraża. No i co ja mam robić? Przecież nie wezmę go za rękę, nie odprowadzę do łóżka i nie przebiorę w piżamę.
No jak, tato, uderzymy w kimono? Podnosi się z ociąganiem i wyłącza telewizor. Przekręca termostat o 1 stopień w dół. Sprawdza wszystkie drzwi i okna, czy dobrze pozamykane. To jego rutynowe czynności, o których dobrze wiem. Gasi wszystkie światła poza małą lampką w halu. Wychodzi do sypialni. Postanawiam nocować w bocznej sypialni. Nie mogę zostawić go samego w takim stanie. Pozamykam klapki grzejników, zamknę drzwi i otworzę okno. Ledwie się położyłem, tato puka i uchyla drzwi. Johnny, nie mogę znaleźć piżamy. Nie wiem, gdzie mama trzyma bieliznę. Na bosaka idę za nim do sypialni. Stoi tam szafka i komoda z trzema szufladami. Przeglądam szuflady i raz dwa trafiam na piżamę. Mama zainstalowała się w górnej szufladzie, środkowa przeznaczona jest dla taty, a w dolnej leżą swetry. Wręczam tacie piżamę, patrzy na mnie jak na cudotwórcę. Jeszcze raz mówimy sobie dobranoc. Tato prosił, żebym nie gasił lampki na półce w halu. Chce mnie jeszcze zatrzymać, byleby nie zostać samemu w tej sypialni. Gdybym był rzeczywiście wrażliwym, kochającym i troskliwym synem, zaproponowałbym mu, żeby się przeniósł spać do bocznego pokoju, a sam zanocowałbym tutaj. To ogromne, puste łoże bez matki śmiertelnie tatę przeraża. Trudno zawsze wiedzieć, jak postąpić.